Deszcz uderzał o szyby starego budynku komendy policji przy ulicy Wilczej w Warszawie. Stare zdjęcie w ramce, nieco wyblakłe od słońca, stało na zakurzonym biurku. Uśmiechnięta kobieta w policyjnym mundurze trzymała na rękach małą dziewczynkę. Ten uśmiech, szczery, pełen nadziei, był ostatnim, jaki ktokolwiek widział na twarzy Karoliny Nowak. Minęło 10 lat od dnia, w którym młoda policjantka nie wróciła do domu. 10 lat pytań bez odpowiedzi. 10 lat ciszy. Marcin Kowalski, obecnie inspektor policji w Warszawie, delikatnie przesunął palcami po ramce zdjęcia. Wciąż pamiętał ten dzień, jakby to było wczoraj. 17 listopada 1998 roku. Zwykły, ponury, jesienny wtorek. Karolina, 28-letnia matka i obiecująca funkcjonariuszka, pracowała nad sprawą zaginięć kobiet w dzielnicy Praga. Była zdeterminowana, by znaleźć powiązania. Zawsze taka była. Uparta, konsekwentna, z instynktem, którego wielu jej zazdrościło. Coś tu nie gra, Marcin, powiedziała mu tego ranka, pochylając się nad rozłożonymi aktami. Te zaginięcia, jest w nich wzór, którego jeszcze nie widzimy. To były jej ostatnie słowa, które do niego skierowała. Wieczorem miała odebrać córkę Julię z przedszkola, ale nigdy tam nie dotarła. Jej służbowy samochód znaleziono na parkingu przy Parku Skaryszewskim. Kluczyki w stacyjce, torebka na siedzeniu, ale po Karolinie nie było śladu. Marcin zamknął na chwilę oczy. Pamięta gorączkowe poszukiwania, setki funkcjonariuszy przeczesujących park, nurków sprawdzających pobliskie jezioro, psy tropiące, które zgubiły ślad przy bramie parku. Pamięta zrozpaczone oczy męża Karoliny, Adama, który trzymał na rękach ich córeczkę, nie wiedząc, jak wytłumaczyć trzylatce, że mama zniknęła. Inspektorze Kowalski? Z zamyślenia wyrwał go głos młodej policjantki Agnieszki Wiśniewskiej. Nowa w wydziale, ale zdolna i zdeterminowana. Czasem przypominała mu Karolinę. Przepraszam, że przeszkadzam, kontynuowała, ale znaleźliśmy coś, co powinien pan zobaczyć. Marcin podniósł wzrok. To dotyczy sprawy Nowak. Te słowa sprawiły, że serce Marcina zabiło mocniej. Po 10 latach większość uznała Karolinę za martwą. Akta jej sprawy pokrywał kurz w archiwum, ale on nigdy nie przestał szukać. Co macie? Zapytał, wstając tak gwałtownie, że krzesło prawie się przewróciło. Przy renowacji starego budynku na Pradze robotnicy znaleźli ukrytą skrytkę w ścianie. Były tam dokumenty i notatnik z inicjałami KN. Minuty później siedzieli w samochodzie, przemierzając mokre od deszczu ulice Warszawy. Praga, stara dzielnica miasta, pełna kontrastów, gdzie przedwojenne kamienice sąsiadowały z nowoczesnymi apartamentowcami. To tutaj Karolina prowadziła swoje ostatnie śledztwo. Budynek był typową przedwojenną kamienicą, obecnie w trakcie generalnego remontu. Pokryte pyłem schody prowadziły na drugie piętro, gdzie czekał już technik policyjny. Tu, inspektorze, wskazał na wyrwę w ścianie, gdzie za cegłami znajdowała się mała skrytka.
Znaleźliśmy to. Na stole leżał zakurzony, ale dobrze zachowany notatnik oprawiony w ciemną skórę. Na okładce subtelnie wytłoczone inicjały KN. Marcin założył rękawiczki i delikatnie otworzył notes. Charakterystyczne pismo Karoliny natychmiast rozpoznał. Uporządkowane, drobne litery. Przejrzał pierwsze strony. Notatki ze śledztwa, daty, nazwiska, adresy. Typowy policyjny notes. Ale w miarę przewracania kartek notatki stawały się bardziej osobiste, bardziej chaotyczne. Coś jest nie tak. Oni wiedzą, że wiem. Muszę to ukryć, zanim będzie za późno. Ostatni wpis, datowany na 17 listopada 1998 roku, składał się z jednego zdania. To sięga wyżej niż myślałam. Komendant P jest zamieszany. Marcin poczuł, jak po plecach przechodzi mu dreszcz. Komendant P. Tomasz Pawlak, ówczesny komendant stołeczny, szanowany oficer, mentor wielu policjantów, w tym Karoliny, człowiek, który przeszedł na emeryturę z honorami rok po jej zaginięciu. Człowiek, który prowadził poszukiwania. Agnieszka, powiedział cicho Marcin, sprawdź mi wszystko, co mamy na komendanta Pawlaka i znajdź Adama Nowaka. Musimy z nim porozmawiać. Gdy wychodzili z budynku, deszcz przestał padać. Marcin spojrzał w górę na przejaśniające się niebo. Po 10 latach ciemności pierwszy promyk światła przebił się przez chmury. Może prawda o Karolinie w końcu wyjdzie na jaw. W drodze powrotnej na komendę myślami wrócił do małej Julii, która teraz musiała być już nastolatką. Dziewczynki, która dorastała bez matki, z pytaniem, które z każdym rokiem stawało się coraz cięższym brzemieniem, co stało się z mamą. Marcin zacisnął dłonie na kierownicy. Teraz, gdy w końcu mieli trop, nie zamierzał go zgubić. Dla Karoliny, dla Julii, dla wszystkich, którzy przez dekadę żyli w niepewności. Mieszkanie Adama Nowaka znajdowało się na czwartym piętrze nowoczesnego bloku na Ursynowie. Marcin stał przed drzwiami, zbierając myśli. Jak rozpocząć rozmowę z człowiekiem, którego życie zatrzymało się 10 lat temu? Co powiedzieć ojcu, który sam wychował dziecko, nigdy nie wiedząc, co stało się z jego żoną? Drzwi otworzyły się, zanim zdążył zapukać. Adam wyglądał inaczej niż w jego wspomnieniach. Włosy przypruszone siwizną, zmarszczki wokół oczu głębsze. Ale w jego spojrzeniu Marcin dostrzegł ten sam ból, który tlił się tam od dekady. Spodziewałem się ciebie, powiedział Adam, gestem zapraszając go do środka. Agnieszka zadzwoniła. Mieszkanie było przestronne i jasne, z widokiem na park. Na ścianach wisiały zdjęcia. Julia jako mała dziewczynka, Julia w szkole, Julia na zawodach pływackich. I wszędzie dyskretnie obecna Karolina, na małych fotografiach zawsze gdzieś w tle, jakby wciąż czuwała nad swoją rodziną. Wygląda na to, że dobrze sobie radzicie, zauważył Marcin, siadając przy kuchennym stole. Adam uśmiechnął się lekko, nalewając kawę do dwóch kubków. Nauczyliśmy się żyć dalej. Julia jest silna, zupełnie jak jej matka. Przez chwilę siedzieli w ciszy, która mówiła więcej niż słowa. Dwaj mężczyźni, których życia zostały naznaczone tym samym zniknięciem. Znaleźliście jej notatnik, stwierdził w końcu Adam. Nie było to pytanie. Tak, w starej kamienicy na Pradze, tam, gdzie prowadziła swoje ostatnie śledztwo. Marcin zrobił pauzę. Adam, ona wiedziała, że jest w niebezpieczeństwie. Jej ostatnie notatki wspomina komendanta Pawlaka. Adam odstawił kubek tak gwałtownie, że kawa rozlała się po stole. Zawsze to podejrzewałem, powiedział cicho. Dzień przed zniknięciem była zdenerwowana. Mówiła, że musi porozmawiać z komendantem, że odkryła coś, co zmienia całą sprawę, ale nie chciała mi powiedzieć co. Dla mojego bezpieczeństwa, tak twierdziła. Marcin poczuł, jak jego serce przyspiesza. To potwierdzało jego podejrzenia. Co wiesz o jej śledztwie? O zaginięciach kobiet na Pradze? Adam westchnął, wstając od stołu. Podszedł do regału i wyjął z niego stare pudełko. Po jej zniknięciu przeszukałem wszystko. Znalazłem to ukryte za naszym łóżkiem. Otworzył pudełko. W środku znajdowały się zdjęcia, wycinki z gazet, odręczne notatki. Nie pokazałem tego policji, przyznał Adam. Nie wiedziałem, komu mogę ufać. A potem skupiłem się na Julii, na przetrwaniu. Marcin przejrzał zawartość pudełka. Zdjęcia przedstawiały różne kobiety, młode, atrakcyjne w wieku 25-30 lat. Wszystkie zaginęły w ciągu 2 lat przed zniknięciem Karoliny. Na odwrocie każdego zdjęcia Karolina zapisała datę zaginięcia i krótką notatkę. Monika Zielińska, 26 lat. Widziana ostatnio klub pod Palmą, Praga. Znajomi twierdzą, że wyszła z nieznanym mężczyzną. Aleksandra Majewska, 29 lat. Zniknęła w drodze do pracy. Samochód znaleziony przy parku. Marcin przełknął ślinę. Wzór był przerażająco podobny do okoliczności zaginięcia Karoliny. Wśród notatek znalazł też zdjęcie zrobione z ukrycia. Komendant Pawlak rozmawiający z mężczyzną, którego twarz była niewyraźna. Ona go śledziła, powiedział Adam. Mówiła, że komendant zachowuje się dziwnie. Spotyka się z ludźmi, z którymi nie powinien się spotykać. Ale nie chciała mi powiedzieć więcej. Dzwonek do drzwi przerwał ich rozmowę. Adam spojrzał przez wizjer i otworzył. W progu stała dziewczyna. Wysoka, szczupła, z długimi, ciemnymi włosami i oczami, które Marcin rozpoznałby wszędzie. Oczy Karoliny. Julia, powiedział Adam. To inspektor Kowalski. Pracował z twoją mamą. 13-letnia Julia weszła do mieszkania, przyglądając się Marcinowi z mieszaniną ciekawości i rezerwy. W jej ruchach, w sposobie, w jaki trzymała głowę, było coś tak znajomego, że Marcinowi zaparło dech. Znaleźliście coś o mamie, prawda?
Zapytała bezpośrednio. Dlatego tu jesteś. Marcin skinął głową. Tak, znaleźliśmy jej notatnik i myślę, że jesteśmy bliżej odkrycia prawdy niż kiedykolwiek. Julia odłożyła plecak i usiadła przy stole. Jej spojrzenie było starsze niż jej wiek, naznaczone bólem, który żadne dziecko nie powinno nosić. Zawsze wiedziałam, że ona nie odeszła z własnej woli, powiedziała cicho. Tata mi opowiadał, jaka była, że nigdy by nas nie zostawiła. Miał rację, odpowiedział Marcin. Twoja mama była jednym z najlepszych funkcjonariuszy, jakich znałem. I myślę, że zniknęła, bo odkryła coś, czego nie powinna była odkryć. Telefon Marcina zadzwonił. To była Agnieszka. Inspektorze, sprawdziłam komendanta Pawlaka, jak pan prosił. Jest coś, co powinien pan wiedzieć. Po przejściu na emeryturę kupił willę pod Warszawą. Zbyt drogą jak na pensję komendanta. I jeszcze jedno. Jego syn jest prezesem firmy deweloperskiej, która przejęła większość budynków na Pradze, w tym ten, gdzie znaleźliśmy notatnik. Marcin podziękował i rozłączył się. Spojrzał na Adama i Julię. Muszę jechać. Mamy nowy trop. Jadę z tobą, powiedział stanowczo Adam. Czekałem 10 lat. Nie będę czekać ani minuty dłużej. Marcin zawahał się, spoglądając na Julię. Tato, ja też chcę jechać, powiedziała dziewczyna. To moja mama, mam prawo wiedzieć. Adam wymienił spojrzenie z Marcinem. Po chwili obaj skinęli głowami. Gdy wychodzili, Julia zatrzymała się przy zdjęciu Karoliny wiszącym w przedpokoju. Dotknęła delikatnie twarzy matki. Znajdziemy cię, mamo, szepnęła. Obiecuję. Marcin obserwował tę scenę, czując, jak w jego sercu mieszają się determinacja i strach. Co tak naprawdę odkryła Karolina? I czy po 10 latach będą w stanie znaleźć odpowiedzi? Jedno wiedział na pewno, nie było już odwrotu. Dla Julii, dla Adama, a przede wszystkim dla Karoliny musiał odkryć prawdę, niezależnie od tego, jak bolesna by ona nie była. Kilka godzin później stali przed niepozornym budynkiem przy ulicy Małej. Adam ściskał klucz tak mocno, że zbielały mu kostki. Julia trzymała go za rękę, jej serce biło jak szalone. Gotowa? Zapytał cicho Adam. Julia skinęła głową. Nie była pewna, czy jest gotowa zobaczyć matkę, którą znała tylko ze zdjęć i opowieści. Kobietę, której nieobecność kształtowała całe jej życie. Ale wiedziała, że musi to zrobić. Mieszkanie było małe, skromnie urządzone i puste. Przynajmniej tak się wydawało, dopóki nie usłyszeli dźwięku kroków z balkonu. W drzwiach stała kobieta, starsza niż na zdjęciach, które Julia oglądała przez całe życie, z kilkoma siwymi pasmami we włosach, z nowymi zmarszczkami wokół oczu. Ale te oczy, te same oczy, które Julia widziała codziennie w lustrze, Nie zmieniły się. Mamo? Szepnęła Julia, a jej głos załamał się na tym jednym słowie, które wypowiadała w myślach tysiące razy. Karolina Nowak, po 10 latach nieobecności, zrobiła krok w stronę swojej rodziny, a potem kolejny. Aż w końcu nie było już między nimi żadnej przestrzeni, żadnego dystansu, żadnych sekretów. Tylko matka, która odnalazła drogę do domu. Ojciec, który nigdy nie przestał czekać. I córka, która wreszcie poznała całą prawdę. Prawdę, która była bolesna, ale przyniosła też uzdrowienie i szansę na nowy początek. Jeśli podobała Ci się ta historia, zostaw kciuk w górę i zapisz się na nasz kanał. Właśnie teraz pojawia się na ekranie kolejny film, który z pewnością Cię zainteresuje. Dziękuję za wspólnie spędzony czas i do zobaczenia w kolejnej historii, która poruszy Twoje serce. Rozdział 3. Prawda wychodzi na jaw. Luksusowa willa komendanta Pawlaka stała na uboczu, otoczona wysokim murem i gęstymi drzewami. Idealne miejsce dla kogoś, kto chce pozostać niezauważonym. Marcin zaparkował samochód kilkaset metrów dalej, na leśnym parkingu. Zostańcie tutaj, powiedział do Adama i Julii. To może być niebezpieczne. Adam potrząsnął głową. Nie ma mowy, nie po to czekałem 10 lat, żeby teraz siedzieć w samochodzie. Tato ma rację, dodała Julia. Jesteśmy w to zaangażowani bardziej niż ktokolwiek. Marcin westchnął. Wiedział, że nie przekona ani ojca, ani córki. Ta sama determinacja, którą widział kiedyś w oczach Karoliny, teraz patrzyła na niego z oczu jej rodziny. W porządku, ale trzymajcie się blisko mnie i róbcie dokładnie to, co powiem. Zbliżali się do willi ostrożnie, korzystając z osłony drzew. Marcin zauważył, że posesja była pilnowana przez kamery, ale wydawały się stare i zaniedbane. Może Pawlak czuł się zbyt bezpiecznie po tylu latach. Dotarli do tylnego ogrodzenia, gdzie mur był niższy. Marcin pomógł najpierw Julii, potem Adamowi, na koniec sam wspiął się i przeskoczył na drugą stronę. Ogród był zadbany, ale opustoszały. Przez okna willi nie było widać żadnego ruchu. Wygląda na to, że nikogo nie ma, szepnął Adam. Albo tak ma wyglądać, odpowiedział Marcin, prowadząc ich w stronę tylnych drzwi. Ku jego zaskoczeniu drzwi do ogrodu były uchylone. Marcin wyciągnął pistolet służbowy i gestem nakazał Adamowi i Julii, by trzymali się za nim. Wnętrze willi było eleganckie i surowe zarazem, drogie meble, minimalistyczny wystrój, niewiele osobistych akcentów. Dom człowieka, który nie chce, by cokolwiek zdradzało jego sekrety. Przeszli przez kuchnię i salon, kierując się do gabinetu na końcu korytarza. Drzwi były zamknięte, ale nie na klucz. Marcin otworzył je powoli. Gabinet wyglądał, jakby ktoś opuścił go w pośpiechu. Szuflady biurka były częściowo wysunięte. Na podłodze leżały porozrzucane dokumenty. Ale uwagę Marcina przykuła ściana za biurkiem. Była pokryta zdjęciami, mapami, notatkami.
Dokładnie tak jak tablica śledcza, którą mógłby stworzyć policjant. Adam wydał stłumiony okrzyk. Na środku tablicy znajdowało się zdjęcie Karoliny. Marcin podszedł bliżej, badając zawartość tablicy. Były tam zdjęcia wszystkich zaginionych kobiet, o których wspominała Karolina w swoich notatkach, plus kilka innych. Wszystkie połączone czerwonymi nitkami z mapą Pragi, a w centrum sieć powiązań prowadząca do zdjęcia eleganckiego budynku z napisem Fundacja Nowy Początek. Znałem to miejsce, powiedział Adam, podchodząc bliżej. Karolina wspominała o nim. To ośrodek rehabilitacyjny dla kobiet z trudną przeszłością, sponsorowany przez kilku wpływowych ludzi w mieście, w tym komendanta Pawlaka, dokończył Marcin, wskazując na zdjęcie, na którym Pawlak przecinał wstęgę na otwarciu fundacji. Obok niego stał mężczyzna, którego Marcin rozpoznał jako jego syna, Filipa Pawlaka, dewelopera. Julia podeszła do biurka i zaczęła przeglądać dokumenty. Tu są akta medyczne, powiedziała, podając Marcinowi teczkę. I... o mój Boże! Marcin spojrzał na dokument, który trzymała. Był to skan paszportu na nazwisko Karoliny Nowak, ale ze zdjęciem innej kobiety. Sfałszowane dokumenty, mruknął Marcin. Pawlak organizował nowe tożsamości. Adam opadł ciężko na fotel. Handlowali ludźmi, a Karolina to odkryła. Dalsze poszukiwania w gabinecie przyniosły więcej dowodów. Listy nazwisk, daty transferów bankowych, zdjęcia różnych kobiet z nowymi paszportami. Ale gdzie jest Karolina? Zapytała cicho Julia. Jeśli oni sprzedawali te kobiety, to gdzie jest moja mama? Odpowiedź przyszła z najmniej spodziewanej strony. Z głośników komputera na biurku dobiegł cichy sygnał. Na ekranie pojawiło się powiadomienie o nowej wiadomości e-mail. Od KN. Marcin, Adam i Julia zamarli. To pułapka, szepnął Marcin. Ktoś wie, że tu jesteśmy. Albo... Adam podszedł do komputera i kliknął na wiadomość. E-mail zawierał tylko jedno zdanie. Przyjedź do domu numer 17 przy ulicy Małej. Sama. I zdjęcie. Zdjęcie zrobione tego samego dnia. Zdjęcie Julii wysiadającej z samochodu Marcina przed willą Pawlaka. Ktoś nas obserwuje, powiedział Marcin, rozglądając się gwałtownie. Musimy stąd wyjść natychmiast. Ale było już za późno. Z korytarza dobiegł odgłos kroków. Drzwi gabinetu otworzyły się gwałtownie. W progu stał starszy mężczyzna z siwymi włosami i twardym spojrzeniem. Komendant Tomasz Pawlak. Spodziewałem się, że w końcu tu traficie, powiedział spokojnie, wchodząc do pomieszczenia. W ręku trzymał pistolet. Zwłaszcza po znalezieniu tego notatnika. Zawsze była zbyt dokładna ta wasza Karolina. Gdzie ona jest? Adam zrobił krok do przodu, ale Marcin powstrzymał go ramieniem. Pawlak uśmiechnął się, ale w jego oczach nie było rozbawienia. Żyje, jeśli o to pytasz, i ma się całkiem nieźle, biorąc pod uwagę okoliczności. Co jej zrobiłeś? Głos Marcina był zimny jak lód. Ja? Pawlak uniósł brwi. Uratowałem ją.
Była zbyt blisko odkrycia prawdy. Mój syn i jego wspólnicy chcieli ją wyeliminować. Przekonałem ich, że lepiej ją przenieść z dala od Polski. Dałem jej nowe życie. Porwałeś ją, krzyknął Adam. Odebrałeś ją rodzinie. Chroniłem ją, warknął Pawlak. I was też. Gdyby nie ja, wszyscy bylibyście martwi. Ten biznes to było większe niż my wszyscy. Politycy, biznesmeni, ludzie, którzy kontrolują to miasto. Karolina wiedziała zbyt dużo. Marcin patrzył na człowieka, którego kiedyś podziwiał, teraz odsłaniającego swoją prawdziwą twarz. Gdzie ona jest teraz? Zapytał. W bezpiecznym miejscu, odpowiedział Pawlak. Ale jeśli chcecie się z nią zobaczyć, jest tylko jeden sposób. Spojrzał na Julię. Wiadomość była jasna. Ona musi przyjść sama. Tylko wtedy Karolina wróci. Nigdy na to nie pozwolę, powiedział stanowczo Adam, obejmując Julię ramieniem. Pawlak wzruszył ramionami. W takim razie nigdy jej nie zobaczycie. Ale, wskazał pistoletem na dokumenty na biurku, macie dość dowodów, by zniszczyć mnie i mojego syna, więc może zróbmy wymianę. Wy oddacie mi te wszystkie materiały, a ja sprawię, że Karolina wróci do domu. Marcin wiedział, że Pawlak kłamie. Mężczyzna był w pułapce i szukał wyjścia. Nagle rozległ się dźwięk syren policyjnych. Przez okno zobaczyli radiowozy wjeżdżające na podjazd. Wezwałeś posiłki? Zapytał zaskoczony Adam. Marcin potrząsnął głową, równie zdziwiony. Pawlak wyglądał na przerażonego. Nie, to niemożliwe. Kto? Odpowiedź nadeszła w formie kolejnej wiadomości e-mail wyświetlonej na ekranie komputera. Sprawiedliwość w końcu nadchodzi, KN. W tym momencie drzwi frontowe zostały wyważone. Korytarzem rozległy się kroki wielu osób. Do gabinetu wpadło kilku uzbrojonych policjantów z Agnieszką na czele. Rzuć broń! Krzyknęła, celując w Pawlaka. Były komendant przez chwilę wyglądał, jakby chciał stawiać opór, ale ostatecznie opuścił pistolet. Skąd wiedzieliście? Zapytał Marcin, gdy Pawlak został skuty. Dostałam wiadomość, odpowiedziała Agnieszka. Od kogoś, kto podpisał się jako KN. Były tam wszystkie dowody, adresy, dane i prośba, żeby przyjechać tutaj natychmiast. Gdy wyprowadzali Pawlaka, Julia podeszła do okna. Na skraju lasu, częściowo ukryta między drzewami, stała kobieta. Mimo odległości, mimo lat, Julia ją rozpoznała. Tato, szepnęła, chwytając Adama za rękę. Tam jest mama. Adam podszedł do okna. Kobieta patrzyła prosto na nich. Po chwili uniosła dłoń w geście, który mógł być zarówno pożegnaniem, jak i obietnicą spotkania. Potem odwróciła się i zniknęła wśród drzew. Ona tam jest. Adam ruszył w stronę drzwi, ale Marcin zatrzymał go. Poczekaj. Jeśli to ona wysłała te wiadomości, jeśli zgromadziła dowody przeciwko Pawlakowi i jego synowi, to wie, co robi. Da nam znać, kiedy będzie gotowa. Przez następne dni cała operacja komendanta Pawlaka i jego syna została rozbita. Filip Pawlak i kilku innych biznesmenów zostało aresztowanych. Fundacja Nowy Początek została zamknięta, a jej prawdziwa działalność ujawniona. Odnaleziono kilka zaginionych kobiet, niektóre za granicą, z nowymi tożsamościami, ale po Karolinie nie było śladu. Aż do tygodnia później, gdy Adam i Julia wrócili do swojego mieszkania i znaleźli na stole kopertę. W środku był list i klucz. Kochani, przepraszam za te wszystkie lata, za ból, który musiałam wam zadać. Nie miałam wyboru. Gdy odkryłam, co robił Pawlak i jego wspólnicy, wiedzieli, że jestem zagrożeniem. Pawlak ostrzegł mnie w ostatniej chwili. Dał mi wybór: zniknąć albo narazić was na niebezpieczeństwo. Wybrałam wasze bezpieczeństwo. Przez te wszystkie lata zbierałam dowody, śledziłam ich, czekałam na odpowiedni moment i obserwowałam was z daleka. Widziałam, jak dorasta Julia, jak radzisz sobie, Adam. Teraz, gdy Pawlak i jego ludzie są za kratkami, mogę wrócić, jeśli wciąż mnie chcecie. Jeśli jest dla mnie miejsce w waszym życiu. Klucz jest od mieszkania przy ulicy Małej 17. Będę tam czekać. Kocham was. Zawsze kochałam. Karolina.